Zagadkowy zakątek i labirynt trzech prób. W głębi tęczowej dżungli mieszkał sprytny kameleon Kajtek. Nie tylko potrafił zmieniać kolory, ale też uwielbiał zagadki i tajemnice. Pewnego dnia podczas wspinaczki po starym pniu Kajtek dostrzegł dziwną mozaikę ukrytą pod mchem. Gdy ją odsunął, zobaczył mały, świecący bursztynowy amulet. Na nim był wygrawerowany napis: Tylko ten, kto przejdzie przez labirynt trzech prób, odkryje sekret zielonego serca dżungli. Kajtek aż zzieleniał z emocji. Bez chwili wahania ruszył w drogę. Kajtek dotarł do polany, gdzie stały trzy mówiące drzewa. Każde z nich szeptało coś innego. Na pniu jednego z drzew pojawiło się pytanie. Która z roślin naprawdę rośnie na drzewie? Poziomka, banan czy dynia?
Muszę się zastanowić.
Kajtek spojrzał na liście bananowca, który rósł nieopodal, i zawołał:
To banan.
Drzewa zaszumiały radośnie, a z liści spłynął złoty pył, który ułożył się w napis. Podążaj za szeleszczącymi krzewami, zaprowadzą cię do kolejnego wyzwania. Wśród głośno szeleszczących krzewów, gdzie wszystko wyglądało, jakby rosło w zwolnionym tempie, Kajtek znalazł rząd kamieni. Na każdym z nich był inny symbol. Nasiono, kiełek lub mała roślinka, kwiat, owoc. Wśród kamieni ukryta była kartka z napisem: Uporządkuj, jak rośnie roślina.
Muszę pomyśleć.
Kajtek spojrzał uważnie i powiedział:
Najpierw nasiono, później kiełek, następnie kwiat, a na końcu owoc.
Kamienie rozbłysły kolejno, a na ostatnim pojawiła się świetlista strzałka w górę. Kajtek zaczął więc wspinać się po wielkim drzewie, aż trafił na szczyt wzgórza.
Na wzgórzu znajdowała się grota. W środku wisiały trzy obrazy, nad nimi złoty napis. Wskaż ten, który przedstawia coś, co nie pasuje do reszty. Obraz pierwszy. Ptaki lecące po niebie. Obraz drugi. Nietoperz wiszący w jaskini. Obraz trzeci. Rybka pływająca w stawie.
Muszę się zastanowić.
Kajtek zmrużył oczy.
Ptaki i nietoperz latają. Ale rybka? Ona pływa. Rybka jest inna.
Grota zadrżała. Obrazy zniknęły, a w powietrzu pojawiła się mapa dżungli z zaznaczonym miejscem. Zielone serce. Kajtek dotarł do środka ogromnej pustej polany. Na jej środku wyrastało jedno drzewo, szmaragdowe, pulsujące spokojnym światłem. Pod nim leżał kamień z napisem: nie skarb, nie złoto, lecz ciekawość i mądrość prowadzą dalej. Twoje serce zna drogę. Obok pojawiły się trzy dary. Medal odkrywcy natury, kosz tropikalnych owoców i czapka mistrza zagadek. Kajtek zamrugał oczami, uśmiechnął się szeroko i powiedział:
To dopiero początek.
I od tego dnia kameleon Kajtek podróżował po dżungli, rozwiązując kolejne tajemnicze zagadki. Mam nadzieję, że bajka Ci się spodobała. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę lub poproś o to kogoś dorosłego. Aby nie przegapić żadnej nowej przygody, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Do usłyszenia w kolejnych zagadkowych przygodach.